Hej, hej, witajcie kochane lwy, z tej strony wróżka Roza. Dzisiaj chcę Was zaprosić na horoskop na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Zaznaczam, że horoskop nie będzie rezonować ze wszystkimi widzami, bo to jest horoskop ogólny. Niemniej to, co usłyszycie, może być ważną wskazówką i informacją dla Was. A kto chce skorzystać z czytania indywidualnego, gorąco zapraszam na Facebooka, na bloga Wróżka Roza. Tam w zakładce usługi możecie zapoznać się z rodzajami wróżb i cennikiem. Jeżeli to będzie problem, jak się zapisać na sesję indywidualną, moi drodzy, to odsyłam do linka podanego na końcu tego filmu, gdzie możecie się zapoznać, jak się zapisać na sesję indywidualną. Tam jest wszystko wyjaśnione. Moje drogie, kochane lwy, ja Wam, ja Wam serdecznie dziękuję za wszystkie subskrypcje, za wszystkie komentarze, za wszystkie łapki w górę, za to, że jesteście tutaj ze mną i oczywiście zachęcam Was do Waszej aktywności, bo to pozwala budować mój kanał, także subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Zatem, kochane lwy, zobaczmy, co tutaj u Was się będzie działo w sferze finansów. Finanse, finanse dla lwa na miesiąc październik dwa tysiące dwudziesty trzeci. Już sprawdzamy. Finanse. Moje drogie lwy, jeśli chodzi o Waszą pracę i spełnienie marzeń, nie wszystko jest od Was zależne, aczkolwiek sprawy powinny ruszyć do przodu, bo jest też as buław, czyli tutaj karta działania, czyli Wy musicie iść w tym kierunku, zacząć działać. Być może tutaj chodzi o reklamę, może tutaj ruszacie ze swoją działalnością gospodarczą. Jest dużo lęku, dużo obaw, ale słuchajcie swojej intuicji, tego swojego wnętrza. Wy musicie odejść od tego lęku. No i właśnie bardzo dobrze, bo Wy idziecie w kierunku słoneczka. Więc bardzo dobrze. Dociągniemy karciochy.
Uwaga też na to, co mówicie, do kogo mówicie, bo mogą być jakieś plotki, nie zwracajcie na to uwagi. No tutaj moim zdaniem wydaje mi się, że tu trzeba wziąć niektóre rzeczy na logikę i po prostu no, wziąć się za reklamę, tak? Macie ogromny potencjał w sobie, ogromną, ogromne talenty i należy je rozwijać, słuchajcie. E, tu jest być może pogodzenie się z niektórymi rzeczami. Wy być może tych talentów też nie dostrzegacie w sobie. I tu jest naj, najgorsze, najgorszy, i tu jest najgorsze to, że wy nie dostrzegacie tych talentów, tak? Moje drogie, musicie wziąć niektóre, tak jakby moim zdaniem ta Królowa Mieczy mówi o tym, żeby podjąć tutaj strategię działania, tak? I zobaczcie, z Królowej Mieczy pójdziecie w, w energię cesarza. Aczkolwiek też może ten cesarz to może być mężczyzna, który Wam może pomagać też w reklamie czy w biznesie, tak? Zobaczcie, znowu macie asa buław. Tutaj jest dziewięć monet, tak? Czyli też nie, nie mówić o swoich sukcesach za dużo. Może trzeba zawalczyć o siebie, tak? Tutaj może też trzeba pojechać w podróż, by zbadać teren, tak? Zawalczyć o siebie, zrobić właśnie tą reklamę, ale słuchajcie, macie kartę kochanków. Być może tutaj mm, będą oferty, nowe oferty przychodziły i nie będziecie wiedziały, jaką podjąć decyzję. Tutaj tak jakby mężczyzna będzie Wam pomagał. I słuchajcie, macie kartę cesarzowej. <laughs> Cesarz i cesarzowa to jest para, tak? Albo to jest para, zajebista para do biznesu, aczkolwiek też może to ta karta mówić, że wasz partner, który no jest tak jakby prywatnym partnerem, tak? W rodzinie, czy, czy partnerem po prostu jako partner w miłości, tak? No to tutaj będzie Was bardzo wspierał i albo wzajemnie będziecie się wspierać, tak? I wspólna współpraca. Więc moje drogie, moje drogie lwy, wy tutaj będziecie szły, szli do przodu i nie bać się, pozbyć się tego lęku i zacząć działać w tym kierunku, tak? Już tutaj karty mówią o tym działaniu. Drogie lwy, zobaczmy, co tutaj w uczuciach, w miłości, w relacjach, w przyjaźniach dla Was na miesiąc październik. Miłość, relacja, przyjaźń na miesiąc październik dla lwa.
Słuchajcie, jakieś macie ograniczenia. Nie wiem, czy to jest związane z waszym zdrowiem, czy to jest brak wiary w siebie, ale to, co, jaką energię będziecie zasiewać, taką energię będziecie zbierać. I tutaj też na te plony tak jakby będzie trzeba poczekać. Niektóre osoby mogą poznać mężczyznę lub kobietę po rozwodzie, po przejściach. I tutaj mogą być spotkania, tak? Niektóre osoby mogą się bać jakiegoś zabiegu. Niektóre osoby mogą sobie zrobić tatuaż związany z jak, jakimiś wierzeniami, jakimiś ideami, jakąś, jakimiś wyznaniami religijnymi, aczkolwiek tutaj też może być taka wiara, tak, że na przykład jesteście w szpitalu, że będzie jakiś zabieg, że będzie wszystko dobrze. No i oczywiście ma być dobrze i będzie dobrze, tylko na efekty będzie trzeba troszeczkę poczekać. Nie od razu, nie, to nie jest powiedziane, że w jeden dzień będziecie mieć operację, a w drugi dzień na przykład wstaniecie z łóżka, tak? No właśnie i tutaj ten brak decyzji, brak zdecydowania, to może, musi odejść, tak? Tu być może będziecie mieć dwie osoby, bo też dwójka mieczy, jak i również no, dwaj królowie się tu pokazali, tak? Więc y, może będziecie mieć dwie osoby do wyboru, do związku, do relacji. Aczkolwiek no to mówimy też tutaj o przyjaźniach, że to ktoś może się y, pojawić, gdzie po prostu będzie zwykła przyjaźń. To nie musi być związek, nie musi być relacja. Możecie być w związku małżeńskim, a z kimś po prostu się spotykać lub rozmawiać, tak? Kto będzie ważną osobą dla Was. I słuchajcie, no as buław, tutaj jest też troszeczkę ognista energia. No zobaczcie, drugi raz się pojawia ten król monet, więc może nie bez powodu. Yy, może to będą po prostu zwyczajne, dużo spotkań towarzyskich, tak? I yy, no i właśnie, tutaj albo chodzi o waszą przebiegłość, chociaż nie sądzę, żeby była przebiegłość, jeśli chodzi o relacje. Yy, te siedem mieczy dla mnie to czasem yy, mówi o tym, że no ta osoba może być po prostu nie do końca uczciwa, tak? No, tu jest wasza energia, królowa buław, więc yy, myślę, że albo ktoś, yy, będąc w jakiejś relacji i pisząc z kimś, ktoś może uznać to za nieuczciwe. Też tak może być, tak? Że tutaj <clears throat> ktoś, ktoś może złapać was na gorącym uczynku, tak? Jeżeli coś będziecie pisać. Słuchajcie, dużo komunikacji, dużo rozmów. Nie, nie wszystko jest od was zależne, aczkolwiek no dużo też jest w waszych dłoniach, jak to się mówi. Ale też tutaj Koło fortuny, czyli też dużo będzie los tutaj sprawiał, że tak jakby rzeczy karmiczne będą się pojawiać. Nie, ci, najgorszy już etap macie ze sobą, więc tutaj jakieś zmiany się szykują, aczkolwiek nie widzę tutaj, żeby była taka, takie duże, miłosne zaangażowanie, jeśli chodzi o relacje. Bardziej tutaj być może jakieś takie współprace, może biznesowe, albo wy po prostu nie ufacie już nikomu, albo ktoś wam nie ufa, tak? Ktoś się przejechał po prostu bardzo na takich oszustwach i to może oznaczać, ta karta siedmiu mieczy może oznaczać nieufność, tak? Że po prostu ta osoba nie ufa, jest ostrożna i długo będzie trzeba czekać na rozwój jakiejś relacji. Też tak może być. Ale zobaczymy, moje kochane, co nam powiedzą karty lenormand. Karty lenormand dla lwa na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Właśnie dużo zależy od Waszych myśli, tak? Jeżeli palicie fajury, to należy je ograniczyć lub rzucić. No i właśnie, tu jest taki w siebie brak wiary, aczkolwiek też może się pojawić jakaś osoba, bardzo ważna osoba dla Was. Ta karta może oznaczać yy, awans i w związku z tym yy, dużo wątpliwości, tak? Jeżeli ktoś y, odszedł z, z bliskich od Was, to czuwa nad Wami. Jest tutaj po prostu w tym eterze i y, zobaczcie, Wy musicie wyjść z tych energii, z tych chmur. Te chmury musicie rozgonić i wejść w pozytywną energię. Y, moje drogie, być może tutaj pojawi się osoba, która będzie miała bardzo pozytywny wpływ na Wasze życie, że Wam da takiego kopa do działania, że pójdziecie do przodu. Może to być jakiś coach, może to być jakiś szef, może to być jakaś inna osoba, może być matka, babka, czy tam ktoś z rodziny, po prostu ktoś ważny dla Was, tak? Bo niedźwiedź to jest osoba ważna. Może to być ojciec. W każdym bądź razie, no tutaj y, takie duże zmiany się szykują i takie dobre zmiany, pozytywne zmiany. Kochani, y, jeśli chodzi o, y, o to, co macie tutaj w tle, y, możecie pójść na wesele, tak? Trochę wydatków może <laughs> będzie w związku z tym.
Yy, fajna impreza. No i tutaj coś możecie wpaść na nowy biznes, na nowe układy towarzyskie, dużo poznanych nowych ludzi. Uwaga również na plotki, uwaga na to, co mówicie, do kogo mówicie. Możecie też kogoś poznać, jeśli chodzi o miłość. No albo po prostu ze swoją miłostką pójdziecie na przyjęcie. No i ta impreza może się przyczynić do tego, że będzie rozwój tej relacji, tak? Też tak może być. Moje drogie lwy, jeśli chodzi o zdrowie, układ oddechowy tutaj się bardzo kłania, tak? Od, od nosa, od zatok do płuc, więc na to zwróćcie uwagę. Może się pojawić alergia też na futrzaki. Zwróćcie uwagę na ciało, więc tutaj ciało to jest takie mieszkanko dla duszy, tak? Bo słońce to też może oznaczać to dziecko wewnętrzne, tą waszą duszę, wasze światełko. Więc żeby było wszystko w porządku, zadbajcie, w jakim w zdrowym ciele zdrowy duch, tak? Więc tutaj zadbajcie o, o to swoje ciało. I również zwróćcie uwagę na oświetlenie. Mogą się pojawić również alergie na skórze, mogą się pojawić alergie y, związane z oczami. To nie muszą być też alergie, to mogą być jakieś problemy łuszczycowe, tak? Więc tutaj też na to zwróćcie uwagę, może tu trzeba zmienić dietę, tak? No i oświetlenie. Oświetlenie tutaj jest bardzo ważne i chrońcie swoje oczy. Nie wiem, no tutaj tak, tak to postrzegam, żeby na to zwrócić uwagę. No i to by było chyba wszystko. Zobaczymy teraz, co nam powiedzą karty rady. Karty rady dla lwa na miesiąc październik dwa tysiące dwudziestego trzeciego. Granice. Ustalaj granice, oszczędzaj swój cenny czas i energię. I druga karta. Odważ się zdobywać nowe doświadczenia, czyli nie bój się. Po prostu dużo odwagi do działania, bo wy macie ten talent, tak jak wcześniej powiedziałam, nie dostrzegacie tego swojego potencjału w sobie, więc tutaj trzeba się odważyć. Moje drogie lwy, ja Wam serdecznie dziękuję za uwagę, życzę Wam Udanego miesiąca, dużo miłości, pieniążków, spełnienia marzeń i wszystkiego tego, co sobie życzycie. Pamiętajcie o aktywności na moim kanale, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie, udostępniajcie. Nie zapomnijcie też wcisnąć dzwoneczka, by dostawać powiadomienia o nowych nagraniach. Ja Wam wysyłam moc pozytywnej energii, ściskam Was cieplutko. Buziaczki, papa, pa, do następnego razu.